Stadiony kropka net prezentują ranking stadionów pierwszej ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim. Witajcie! Mamy dla Was ranking stadionów Fortuna pierwszej ligi, w którym uszeregowaliśmy je od najmniejszego do największego. Zanim zaczniemy, chcielibyśmy prosić Was o wsparcie kanału poprzez pozostawienie subskrypcji i łapki w górę. A teraz, nie przedłużając, zapraszamy do oglądania. Miejsce osiemnaste. Stadion Skry Częstochowa, pojemność dziewięćset dziewięćdziesiąt, Skra Częstochowa. Beniaminek dysponuje zdecydowanie najmniejszym stadionem w stawce klubów Fortuna pierwszej ligi i jest jedynym ze sztuczną nawierzchnią. Na obiekcie przy ulicy Loretańskiej znajduje się pięćset zadaszonych miejsc, a do tego wyposażony jest w sztuczne oświetlenie oraz system nawadniania. W obecnym sezonie częstochowianie nie występują jednak w swoim mieście i wszystkie spotkania, nawet te w roli gospodarza, rozgrywają na wyjeździe. W rundzie wiosennej sytuacja nieco ma się zmienić, a Skra w meczach domowych będzie najprawdopodobniej podejmować rywali na Stadionie Ludowym w Sosnowcu. Miejsce siedemnaste. Stadion Puszczy Niepołomice, pojemność dwa tysiące sto osiemnaście. Puszcza Niepołomice. Obiekt zespołu z Małopolski usytuowany jest w historycznym centrum miasta. Stadion został całkowicie przebudowany w sezonie czternaście piętnaście, niedługo po sensacyjnym awansie klubu do pierwszej ligi. Trzy lata później wymieniono także system oświetlenia, aby móc spełniać warunki licencyjne drugiego szczebla rozgrywkowego. Wśród kibiców obiekt nosi przydomek K dwa, lecz nawet po zainstalowaniu nowych masztów nie należy do najwyższych. Miejsce szesnaste. Stadion Chrobrego. Pojemność dwa tysiące osiemset siedemnaście. Chrobry Głogów. Obiekt pierwszoligowca stoi w tym miejscu jeszcze od czasów międzywojennych. Arena posiada trzy osobne trybuny, z czego największa z nich jest zadaszona. Podczas meczów może zasiąść na niej nawet dwa tysiące widzów. W dwa tysiące dwunastym roku doszło do instalacji sztucznego oświetlenia, dzięki czemu kibice nie muszą obawiać się o przyznanie licencji na grę w pierwszej lidze. Stadion Chrobrego nie jest obiektem typowo piłkarskim. Znajduje się na nim także sześciotorowa bieżnia oraz tor do skoków w dal. Miejsce piętnaste. Stadion Sandecji. Pojemność dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Sandecja Nowy Sącz.
Budowa nowego domu biało-czarnych trwa już od jakiegoś czasu, lecz póki co pojemność stadionu imienia ojca Augustynka pozostaje bez zmian. Pierwotnie mówiło się o powstaniu areny na cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt miejsc, jednak obecne plany zakładają zwiększenie jej pojemności do ośmiu tysięcy stu jedenastu dzięki budowie trybun za bramkami. Na moment nagrywania tego filmu położono już podgrzewaną murawę, a także ruszyły prace związane z powstaniem nowej trybuny od strony kamienicy. Ekipa z Małopolski wróciła na stadion przy ulicy Kilińskiego w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i w trakcie budowy będzie mogła grać na własnym obiekcie. Miejsce czternaste. Stadion Stomilu. Pojemność trzy tysiące. Stomil Olsztyn. W Olsztynie od wielu lat mówi się o potrzebie budowy nowego stadionu, ale wydaje się, że w najbliższych latach raczej nie ma na to perspektyw. Stomil musi zadowolić się grą na wysłużonym obiekcie, a frekwencja na meczach pierwszoligowca pozostawia wiele do życzenia. Stadion otrzymał w dwa tysiące piętnastym roku nowe oświetlenie, a całkiem niedawno ruszyła także przebudowa trybuny krytej. Docelowo obiekt ma spełniać warunki gry w Ekstraklasie, a jego pojemność ma być niedługo zwiększona do czterech tysięcy pięciuset miejsc. Miejsce trzynaste. Stadion Miejski w Polkowicach. Pojemność trzy tysiące trzysta dwadzieścia pięć. Górnik Polkowice. Obiekt klubu z Dolnego Śląska znajduje się przy głównej trasie prowadzącej przez miasto. Na początku dwudziestego pierwszego wieku przeszedł szereg modernizacji, w wyniku których powstał między innymi budynek klubowy. Odświeżono także trybunę na zachodnim wale, a trybuna wschodnia została zrekonstruowana i zadaszona. W wyniku awansu klubu na zaplecze Ekstraklasy stadion został dostosowany do nowych wymagań stawianych przez P Z P N. Wprowadzono system identyfikacji kibica, nowe oznakowanie, a także utworzono strefę dla mediów. Miejsce dwunaste. Stadion Odry Opole. Pojemność cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt. Odra Opole. tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok to zarówno data powstania opolskiego klubu, jak i stadionu przy ulicy Oleskiej. Ostatnia wielka przebudowa przypada na dwa tysiące drugi rok, kiedy to oddano do użytku nową trybunę południową. Od tego czasu stadion utrzymuje swoją pojemność. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podpisano umowę na budowę nowego obiektu. Firma wykonująca zlecenie zajmuje się także powstaniem stadionu L K S-u Łódź oraz Wisły Płock. Nowa arena w stolicy województwa opolskiego pomieścić ma jedenaście tysięcy sześćset miejsc i zamknąć się w kwocie dwustu ośmiu milionów złotych brutto.
Miejsce jedenaste. Stadion G K S u Jastrzębie. Pojemność pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt. G K S Jastrzębie. Cechą wyróżniającą obiekt położony tuż przy granicy z Czechami jest wpisanie go w wielkie blokowisko, znajdujące się zaledwie kilkadziesiąt metrów od ogrodzenia. Maksymalna pojemność stadionu to około dwudziestu tysięcy miejsc, jednak ze względów bezpieczeństwa część trybun nieposiadająca betonowych stopni jest nieczynna. W ostatnich latach dokonano kosmetycznych zmian. Zainstalowany został nowy monitoring, wyremontowano sektor gości, a także wymieniono krzesełka na głównej trybunie. Wiele mówi się o przeprowadzce G K S u na nowy, ponad ośmiotysięczny stadion. Jednak kibice muszą póki co uzbroić się w cierpliwość. Należy pamiętać, że w swoim mieście piłkarze muszą rywalizować o atencję władz miasta wraz z mistrzami Polski w hokeju na lodzie oraz siatkówce. Miejsce dziesiąte. Stadion L K S u Łódź. Pojemność pięć tysięcy trzysta cztery. L K S Łódź. L K S to kolejny klub, który czeka na oddanie swojego nowego obiektu. Stadion dwukrotnego mistrza Polski powstaje na raty, lecz w trakcie jego budowy Rycerze Wiosny mogli rozgrywać na nim mecze w ramach pierwszej ligi, a w przeszłości także ekstraklasy. Prace są już dosłownie na ostatniej prostej, a docelowo na stadionie imienia Władysława Króla będzie mogło zasiąść osiemnaście tysięcy dwadzieścia dziewięć widzów, o jedenaście więcej niż u derbowego rywala Widzewa. Kibice liczą, że zapełnią w całości obiekt przy Alei Unii Lubelskiej jeszcze w tym sezonie, ale w praktyce ma być on gotowy dopiero w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Póki co łodzianie muszą zadowolić się tylko trybuną zachodnią o pojemności pięciu tysięcy trzystu czterech miejsc. Jednakże po oddaniu całego stadionu będzie on największym w całej stawce Fortuna pierwszej ligi. Miejsce dziewiąte. Stadion Orła Białego. Pojemność sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery. Miedź Legnica. Stadion miejski w Legnicy powstał zaledwie kilka lat po wojnie, a legenda głosi, że w wykopach pod boiskiem znalazły się poniemieckie czołgi. Po wykonaniu pierwszej wielkiej przebudowy w latach sześćdziesiątych obiekt mógł pomieścić nawet dwadzieścia tysięcy widzów i otrzymał nazwę stadionu dwudziestopięciolecia P R L. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziewiątego przeszedł całkowitą przebudowę, w ramach której powstały cztery nowe żelbetowe trybuny, a także zainstalowano nietypowe zadaszenie na trybunie wschodniej. Dach nad całą widownią dobudowano dopiero po ośmiu latach, gdy dodano także membranową przesłonę chroniącą przed wiatrem.
Miejsce ósme. Stadion G K S-u Katowice. Pojemność sześć tysięcy siedemset dziesięć. G K S Katowice. Stadion przy Bukowej powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku i administracyjnie znajduje się co prawda na terytorium Chorzowa, jednak jest własnością Katowic. Dzięki położeniu w otoczeniu Parku Śląskiego wchodzi w skład największego kompleksu rekreacyjno-sportowego w Polsce. Wzdłuż boiska usytuowane są dwie trybuny, z czego ta zachodnia, zwana Blaszokiem, przeznaczona jest dla najbardziej fanatycznych kibiców. Po zburzeniu trybuny północnej w dwa tysiące dziesiątym roku dla kibiców gości przewidziano jedynie tymczasowy sektor na czterysta sześć miejsc. Ku uciesze zniecierpliwionych fanów w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ruszyła budowa nowego domu drużyny ze stolicy województwa śląskiego. Obiekt ma pomieścić prawie piętnaście tysięcy widzów. Miejsce siódme. Stadion Ludowy, pojemność siedem tysięcy pięćset, Zagłębie Sosnowiec. Wiele pierwszoligowych klubów już niedługo zamieni swoje wysłużone i mało estetyczne stadiony na nowoczesne i wielofunkcyjne areny. Nie inaczej sytuacja wygląda w Sosnowcu. Zagłębie póki co rozgrywa jeszcze swoje spotkania na Stadionie Ludowym, lecz budowa Zagłębiowskiego Parku Sportowego powoli zbliża się ku końcowi. Co ciekawe, największe zainteresowanie w historii obiektu przyciągnął mecz inauguracyjny z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku pomiędzy Stalą Sosnowiec a Gwardią Bydgoszcz. Na trybunach zasiadło wtedy czterdzieści tysięcy widzów, co pozostaje wynikiem niedoścignionym po dziś dzień. Stadion położony tuż przy granicy z Katowicami przeszedł co prawda modernizację w dwa tysiące siódmym roku, jednak od lat konieczna jest wyprowadzka na nowy obiekt, do której ma dojść jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Miejsce szóste. Stadion Stali Rzeszów. Pojemność jedenaście tysięcy pięćset czterdzieści siedem. Resovia. Rzeszowianie z konieczności muszą rozgrywać swoje pierwszoligowe spotkania na stadionie lokalnego rywala. Stadion miejski użytkowany jest nie tylko przez piłkarzy konkurujących drużyn. Wokół murawy znajduje się tor żużlowy, a sama Stal jest dwukrotnym drużynowym mistrzem Polski. Po modernizacji z dwa tysiące dwunastego roku do zadaszonej trybuny głównej dołączyła trybuna wschodnia. Za to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku doszło do premiery nowego systemu oświetlenia. Stadion wciąż nie jest ukończony, a w swojej finalnej formie pomieścić ma ponad dwadzieścia tysięcy widzów. Mimo sporych opóźnień w planach pozostaje budowa kolejnych trybun.
Jeszcze raz zachęcamy Was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Dzięki temu nie przegapicie żadnego z kolejnych filmów i pomożecie w rozwoju naszego kanału. Tymczasem czas na top pięć naszego rankingu. Ostrzegamy, różnice w pojemności stadionów są naprawdę niewielkie. Miejsce piąte. Stadion Miejski w Bielsku Białej. Pojemność piętnaście tysięcy siedemdziesiąt sześć. Podbeskidzie Bielsko-Biała. Budowa nowego obiektu była w planach miasta już od początku dwudziestego pierwszego wieku. Inspiracją miał być stadion w Kielcach i to właśnie twórcy stadionu Korony zwyciężyli w konkursie architektonicznym, projektując ponad piętnastotysięczną arenę. Początek budowy zbiegł się z awansem Podbeskidzia do Ekstraklasy, jednak nie uniemożliwiło to góralom gry na własnym obiekcie, który sukcesywnie się rozrastał. Dwupoziomowe trybuny przyozdobione zostały w tęczową mozaikę, uwzględniającą barwy obu bielskich drużyn, Podbeskidzia oraz B K S-u. W dwa tysiące dziewiętnastym roku stadion był areną spotkań grupowych, jednej ósmej finału oraz ćwierćfinału Mistrzostw Świata do lat dwudziestu. Miejsce czwarte. Stadion Arki. Pojemność piętnaście tysięcy sto trzydzieści dziewięć. Arka Gdynia. Obiekt przy ulicy Olimpijskiej został oddany do użytku na początku dwa tysiące jedenastego roku po dość krótkiej, trwającej zaledwie półtora roku budowie. Nowy stadion Arki spełnia warunki trzeciej kategorii UEFA i w razie potrzeby istnieje możliwość dostosowania go do najwyższej, czwartej kategorii. Stadion w Gdyni, podobnie jak ten Podbeskidzia, gościł najlepszych młodych piłkarzy świata podczas Mistrzostw Świata w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dwa lata wcześniej rozegrano na nim aż dziesięć spotkań w ramach Mistrzostw Europy do lat dwudziestu jeden, w tym między innymi półfinał oraz mecz o trzecie miejsce. W pobliżu obiektu znajdują się także dwie inne areny sportowe: Narodowy Stadion Rugby oraz hala widowiskowa Gdynia Arena. Miejsce trzecie. Stadion Miejski Tychy, pojemność piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt, G K S Tychy. Stadion przy ulicy Edukacji zastąpił swojego poprzednika wyburzonego w dwa tysiące trzynastym roku, który służył Tyszanom od początku istnienia klubu. Huczne otwarcie nastąpiło w połowie dwa tysiące piętnastego roku, a rywalem zespołu z Piwnego Miasta był historyczny przeciwnik z europejskich pucharów R S T F C Köln. Mozaika z krzesełek w barwach G K S-u w połączeniu z dachem z ciemnej blachy i czerwonymi ścianami tworzy całkiem wyrazistą i spójną całość. Stadion w Tychach jest niewątpliwie jednym z najbardziej estetycznych w Fortuna pierwszej lidze. Jednak kibice z niecierpliwością czekają na pierwszy od dwudziestu pięciu lat awans do Ekstraklasy.
Tyska Arena była gospodarzem Mistrzostw Europy do lat dwudziestu jeden w dwa tysiące siedemnastym roku, a także Mistrzostw Świata do lat dwudziestu dwa lata później. Miejsce drugie. Suzuki Arena. Pojemność piętnaście tysięcy pięćset. Korona Kielce. Powstawała w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące sześć, a w momencie otwarcia była to zdecydowanie najnowocześniejsza arena piłkarska w kraju. Stadion w Kielcach niejako zapoczątkował w Polsce trend i był inspiracją do budowy kolejnych obiektów o podobnej pojemności. To tutaj reprezentacja Polski zanotowała swoje rekordowe zwycięstwo, pokonując w dwa tysiące dziewiątym roku San Marino aż dziesięć do zera. Podobnie jak wcześniej wymienione stadiony, Kielecka Arena była jednym z miast gospodarzy młodzieżowego Euro. Miejsce pierwsze. Stadion Widzewa. Pojemność osiemnaście tysięcy osiemnaście. Widzew Łódź. Nie ma niespodzianki. Osoby dobrze zorientowane w pierwszoligowych realiach w ciemno mogły stawiać stadion Widzewa na fotelu lidera. Pomimo stosunkowo niskiego budżetu powstała konstrukcja o ciekawym wyglądzie i w pełni funkcjonalna, zgodna z trzecią kategorią UEFA. Otwarty w dwa tysiące siedemnastym roku obiekt wydaje się nawet nieco za mały, zważywszy na potencjał kibicowski w stolicy województwa łódzkiego. Bez względu na poziom rozgrywek i rangę przeciwnika, podczas meczów Widzewa stadion wypełnia się do pełna, a w liczbie sprzedanych karnetów z kibicami z Łodzi nie mogą równać się nawet największe ekstraklasowe marki. Na ponad osiemnastotysięcznej arenie zorganizowano finał Mistrzostw Świata do lat dwudziestu, w którym Ukraina pokonała Koreę Południową trzy do jednego. To już koniec naszego rankingu. Mamy nadzieję, że film Wam się podobał. Napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony stadion w pierwszej lidze i co sądzicie o przedstawionych w filmiku stadionach w sekcji komentarzy, którą znajdziecie poniżej. Do usłyszenia!